Elomelo 320, z tej strony wasz ulubiony ksiądz z momio. Dzisiejszy odcinek z serii Poznaj regulamin momio z księdzem pogadamy o byciu miłym na momio. Pokażę wam, za co powinniśmy zgłaszać i jak się zachowywać, abyśmy nie byli zgłoszeni. Specjalnie do tego odcinka założyłam konto typowo dziecięce i napisałam post z błędami ortograficznymi. I zobaczcie, jakie dostałam odpowiedzi i jaką rozmowę przeprowadziłam z pewną osobą. Postanowiłam dodać ją na tym stworzonym wcześniej koncie. Momiowiczka zaczęła mnie wyzywać i wypominać mi ortografię. Postanowiłam sprawdzić jej profil, aby dowiedzieć się więcej, i jedynie co się dowiedziałam, że pisze jak większość momio w wieku 10-11 lat. Postanowiłam dodać ją na głównym koncie i do niej napisać i zapytać się jej, czy jej zdaniem przestrzega regulamin momio. Oto co mi odpisała. Teraz wtajemniczę was, jak powinniśmy zgłaszać i w jakich przypadkach pisać do pomocnika. Możemy zgłosić na dwa sposoby, albo profil użytkownika, wpisujemy, że obraża nas lub wypomina ortografię, albo poszczególne wiadomości. Jak wybrałam ten sposób drugi? Wybrałam wiadomości, gdzie mnie wyzywała i wypominała ortografię. W kategorii dajemy złe zachowanie i od razu piszemy przyczynę. Teraz pytanie, kiedy pisać do pomocników Jacusia Placusia? Piszmy, kiedy osoba was obraża ciągle, co sekundę lub minutę wysyła wam jakieś obraźliwe teksty lub słowa. Po zgłoszeniu do pomocników należy zablokować taką osobę.
Za co powinniśmy zgłaszać? Zgłaszamy wtedy, gdy zobaczymy, że osoba jest niemiła lub nawet agresywna dla nas lub dla innych osób. A co robić, by nie być zgłoszonym? Trzeba być oczywiście miłym, nie poprawiać bezczelnie błędów ortograficznych młodszych graczy. Jak już chcecie kogoś poprawić, zróbcie to w milszy sposób. Mam nadzieję, że wam pomogłam, i pozdrawiam osobę, która pojawiła się w odcinku, pokazując łamanie regulaminu. Jeśli to oglądasz, to pamiętaj, aby nie robić już takich rzeczy innym. Wszystkiego najlepszego, Alicja Bekon, dużo zdrówka, pamiętaj, że wszyscy cię kochamy. Pozdrawiam was serdecznie, dziubaski. Dziękuję za oglądanie tego wspaniałego odcinka. Nie zapomnijcie dać lajków i zostać moim subskryberem. Elo.